W pozostałych regionach również. Magdalena Pecka dzisiaj odpowiedzialna za ten odcinek informacyjny. Powiedz, mówimy o tym zgniłym wyżu, o tych niżach.
Dokładnie tak.
Dużo jest teorii, jeżeli chodzi o tę pogodę. Powiedz po prostu, kiedy zrobi się jasno?
Widzimy właśnie na horyzoncie front atmosferyczny, który się do nas zbliża. Opady deszczu to również zmiana w atmosferze, trochę wiatru, bo tutaj ten wiatr jest konieczny, by rozproszyć te mgły i rzeczywiście wyż osłabnie, a to oznacza, że również my doświadczymy trochę więcej słońca. Chyba na to czekamy.
Tak, tak, czekamy. Jest nadzieja i z tą nadzieją Państwa zostawiamy za chwilę szczegóły prognozy pogody.
Zapraszam. Magdalena Pecka, wracam do Państwa z najświeższymi informacjami pogodowymi. Sprawdzamy, gdzie najchłodniej. W Jeleniej Górze, tam minus 5 stopni, natomiast najcieplej w Rzeszowie. Rzeczywiście temperatura tam jest najwyższa i będzie najwyższa przez cały dzień, plus 5. Inwersja temperatury na Śnieżce 0 stopni. Uważajmy na mgły i zamglenia, które tworzą się w Polsce południowej, miejscami również na Kujawach, na ziemi lubuskiej. Widzialność może być ograniczona w Krakowie nawet do 100 metrów. Dodatkowo w Polsce południowej temperatura poniżej zera na terenach nizinnych, więc miejscami również mogą pojawić się mgły marznące. Przed tym ostrzegamy. Dzisiaj w ciągu dnia tak naprawdę wiele się nie zmieni. Kolejny szary dzień, bo wyż jesienią to często wielodniowe szarości. Tak jak widzimy, zachmurzenie pełne na przeważającym obszarze naszego kraju. Niewielkie przejaśnienia mogą pojawić się na Śląsku i Wielkopolsce, natomiast mogą trochę dłużej utrzymywać się mgły na południu, ale także na Warmii. Słaby deszcz lub mrzawka może pojawić się w Polsce północnej. Maksymalnie na termometrach 5 stopni w Szczecinie, 8 nawet na Podkarpaciu. Od piątku zbliżać się będzie do nas front atmosferyczny, a to oznacza, że mgły stopniowo zaczną zanikać, natomiast chmury niewykluczone, że trochę z nami pozostaną. O tym jeszcze będziemy informować. Kolejne informacje o pogodzie już niebawem. Do zobaczenia.
W ekranach świąteczny, zamglony i Magdalena Pecka, która opowie, co przed nami. Mgły nam towarzyszą. Zresztą już od paru dni mówimy, to nie jest prognoza na jeden dzień, to jest prognoza na cały tydzień, a ja tylko konsekwentnie dopytuję, do kiedy.
Wielodniowa szarość to właśnie jest jesienny wyż zdecydowanie. Widzimy w piątek front atmosferyczny. On oczywiście przyniesie nam opady deszczu, również przyniesie nam chmury, natomiast ta warstwa tej inwersji, tych szczelnych chmur, które nam zakrywają błękit nieba i słońce, może zostać rozerwana. Zrobi się również zawirowanie w atmosferze, trochę wiatru, więc mamy szansę na to, że w weekend mgły już ustąpią.
To perspektywa dotycząca weekendu, a tymczasem
A tymczasem zapraszam na przegląd naszych map pogodowych. Spójrzmy, co będzie czekać nas dziś i jutro. A jeszcze będziemy ostrzegać przed mgłami, które mogą tworzyć się w Polsce południowej dziś, na zachodzie, ale także na Warmii. Uważajmy, gęste mgły w Małopolsce, częściowo również na Górnym Śląsku, na ziemi lubuskiej, Wielkopolsce, na południu województwa świętokrzyskiego, na ziemi łódzkiej. Tu o poranku Uważajmy, warunki drogowe będą trudne. Natomiast w ciągu dnia temperatura delikatnie wzrośnie. Na termometrach zobaczymy od 4 do 8 stopni. Najcieplej będzie na Podkarpaciu. Jutro natomiast mogą pojawić się niewielkie przejaśnienia, tak jak dziś w Polsce południowo-zachodniej, miejscami na zachodzie mgły o poranku, gęste mgły i również przy rozpogodzeniach mogą być to mgły marznące, natomiast w ciągu dnia tak naprawdę powtórka z rozrywki, niewiele przejaśnień, również szczelne zachmurzenie w Polsce centralnej i na północy temperatura nadal najwyższa na Podkarpaciu. A teraz o pogodzie to wszystko. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, to była prognoza pogody.